Ciuchy i nie tylko. Odzież, dostawa codzienna towaru. Zapowiedzi są ogromne. Jeśli chodzi o to, co się dzieje tutaj na oknach, to ja jestem niesamowicie zadziwiona, co nas w środku zastanie.
Jak to w tej sieci bywa i właśnie tu w Grodzisku, te rzeczy są tutaj powyceniane na sztuki, więc nie będzie tak, że wiecie, ważycie i to coś tam jest na kilogram, tylko to są całkiem dobre, przystępne ceny i naprawdę nieraz bywały tu bardzo dobre ciuchy. Zobaczymy, co w okresie przedświątecznym tutaj da się trafić. No i oczywiście zdrapujemy okienko. Zapraszamy. Awokado. I to jest w ogóle...
Jezu! To są naczosy z buźkami maczane w guacamole. Ale wiesz, co jest najgorsze?
No.
Ja tylko to zobaczyłam, już bym zjadła dzisiaj naczosy z guacamole.
No a tutaj nigdzie nie ma dobrych. To jest tylko taki bar w, nie o Trębusach, a w Trębusach.
Czy ty słyszysz?
Budzik na kolonoskopię w 2016. Chciałam powiedzieć, że tutaj są spodnie narciarskie. Tutaj mamy strefy takich ciepłych piżam.
To
Wydaje mi się, że jak ktoś ma na przykład dom, który nie jest jakoś szczególnie dobrze dogrzany i w ogóle, to się zazwyczaj rano chętnie w takich szlafrokach wychodzi.
jest strefa spa.
Uuu, jak to różowo.
Tak, ale króciutko.
Just my luck.
A to?
Nie są takie krótkie, no mają długość.
Zobacz.
Czy to nie jest... Wiesz, o Jezus. Uwielbiam to.
A są też, widzę, jakieś zimowe.
Ale zobacz ten.
Bambi.
I
O, skotki.
to są chyba... To jest z Disneya.
Z arystokratów?
Nie wszystko... Ej, to jest wszystko z Disneya. To nie jest nawet Primark, tylko...
Nie Primark, tylko Disney.
Disney.
A to zobacz, jak elegantka może się ubrać. Elegantka z okienkiem na korasonny. Po prostu. To taka bardziej sukienka albo właściwie tunika. Nie cierpię słowa tunika. Proszę ja was uprzejmie. Moim zdaniem to będzie coś vintage'owego. Powiem wam, że tutaj właśnie zdarzają się pojedynczo też takie rzeczy właśnie starsze. Jak widać po załączonych metkach. Tutaj są bemary i w tych bemarach macie albo szale, albo czapki i sporo jest dziecięcych. O, też coś się z metką trafiło, niestety to poliester i chemical fiber. A tutaj są buciory. Wiem, że te buciory są w całkiem spoko cenach, bo 20, 15, 10 zł są te buty. No i tutaj już święta są na całego.
Grinch.
Tu możecie na przykład dla kogoś przygotować kalendarz adwentowy. Ma takie małe okienka, w każdym zmieści się pierścionek z brylantem. Widziałaś, jaki wymyśliłam genialny? Julek? Na pierścionki z brylantami. Są na przykład świąteczne bidoniki z mikołajowymi rurkami do picia.
Mhm.
To, że to jest, wiesz, się tobie nie podoba, nie znaczy, że to jest brzydkie. Tutaj ktoś ewidentnie sam pomalował. Nawet starało się to być udolne. Tutaj mamy domek świecący, taką lampkę.
Spodnie w Hedwigi.
Yeah, Hedwigas! I to nie jedna para. Ej, dużo jest tych Disneyowych, nie?
Looney Tunes. Jakie ładne.
Z ASOSa. Ładne. Podoba mi się, no. Ta pościel wygląda jak z H&M Home jakby była, no nie?
Pościel. O, taka jest spadek.
Tak, ale ten wzór jakby taki sam był na poduszkach albo na kubkach kiedyś. Idziemy na bluzy, swetry. No one tutaj widać, że jakby to nie jest taki krem. Te ciuchy to nie jest taki krem.
No nie, nie, nie.
To nie jest, no jak widać, bo to z Lewisem nie miało nic wspólnego po pierwsze. Widzisz, że to Lewis miał być?
No, tak, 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 widzę.
No, ale już one są dosyć znoszone, te ciuchy, i jakby widać, że i takie skulkowane, więc nie udało mi się tutaj chyba właściwie nigdy trafić na coś, co by było w stanie idealnym po prostu. Bo na pewno wiecie, że jest tak w hurtowniach, z których właśnie sklepy typu lumpeksy biorą ciuchy, że możesz sobie wybrać, czy ty bierzesz krem, czy ty bierzesz krem, czyli takiej najwyższej jakości odzież taką, czy one nie są trochę za duże nawet na mła osobę?
No powiedziałeś, że chcesz takie wielkie. Takie, żeby można 20...
Ale to jest 48.
Nie, większe, 25 rozmiar kajpy.
To jest 50 któryś. No więc możecie sobie wybrać, bo oczywiście nie wybiera się w hurtowniach pojedynczych sztuk ubrań, tylko po prostu się bierze wory i na kilogramy i można wziąć albo cream, przynajmniej tak było jakiś czas temu, czyli właśnie takie najfajniejsze, najwyższej jakości ubrania, albo niższe kategorie. No to tutaj są raczej te niższe. O, a tu jest, nie wiem, czy to jest Elza? Jeżeli ona, to jest to Elza po roku w Polsce. O my God. Cofam, bardzo fajna ubranka. Bardzo fajna ubranka.
Hubertus.
No tak, to widać, że to towarzystwo leśne. To jest naprawdę na pewno bardzo ciepłe.
A to jest ten, w którym można na przykład... Tutaj masz, że możesz sobie włożyć rękę pod płaszcz.
Mhm.
Wycięcie.
No to jest na pewno bardzo ciepła rzecz.
Austria. Bardzo pięknie skrojony.
No.
Finest traditional cut.
No to jest na pewno coś jakościowego bardzo. Tutaj są torebki.
Może wezmę.
No prawie jest Chanel wannabe, słuchaj.
Będzie lato poleci.
Ja znalazłam oryginalny Chanel w lumpeksie i tutaj tak właśnie wygląda. Worki. To był koncert dla was darmowy. Jakby mnie zaprosili do tańca z gwiazdami, to już bym wiedziała, jak się to wiedziałabym, jak się kłaniać. Okej. Mamy też odcień beżu. Taki cielisty. Gdyby były w moim rozmiarze, to powiem wam, że całkiem spoko takie dresy. Cambio dolory. Ogrodniczki. Weromodziczki. Ksero.
Krawaty, krawaciki. Tak zwane kurwaty.
Wash as wool, więc człowiek może już mieć jakąś nadzieję, a to jest po prostu poliester. King. Made in China. Nie wiadomo co dalej. O, ale to? Poliester. No są naprawdę mocno vintage'owe wzory tych krawatów. I to słuchajcie, jeżeli dożyjemy 50. rocznicy kanału Lost Angeles WARSAW, to błagam was. Nie kupujcie nam czegoś takiego. Dalsza część ozdób świątecznych z drugiej rejki. O, tutaj też coś, z czego można stworzyć kalendarz adwentowy, bo to jest 24 tubki na prezenty.
Możesz nawet kupić kalendarz Yankee Candle, masz świeczki w środku.
To jest... I ma świeczki w środku?
Ma. Takie malutkie.
O kurde.
Trochę już jest, ledwo, że pewnie w jakimś ciepłym tym.
Pewnie tak. Tutaj są jeszcze damskie sweterki. Świąteczne ubrania są tak jakby pośród innych ubrań. I tutaj są spódniczki. Szara spódniczka. To jest akurat bluzka. Tylko właśnie one są tak jak wam mówię, nie jest to jakiś super świeżości, ale taka fajna spódnica na przykład. Lindex Fashion SK. O. Gerard, klasyczna czarna spódnica. O, jakie szalone golfy z krótkim rękawem. To ma jakiś sens w sobie. To ma sens.
Co, golf z krótkim rękawem?
Tak, uważasz, że bez sensu jest golf z krótkim rękawem? Widzę, że ty uważasz, że jest bez sensu. O, proszę bardzo, na 21 urodziny, bo alkohol można pić w krajach, z których pochodzą te ubrania, Boże. Te gadżety od 21 roku życia. No to jest ewidentnie lumpeks, w którym trzeba grzebać. Tutaj nikt roboty za was nie zrobi. Super są te kaczuszki! Tak wygląda cennik. I tutaj jest jeszcze sporo takich dziecięcych ubranek. O, kubeczek świąteczny. Tak się to prezentuje. Ten lumpeks składa się z dwóch części. Wyszłyśmy z tego przybytku.
Dziwne rzeczy, trochę zniszczone, ale da się znaleźć tu vintage'owe ciuchy, natomiast ceny są spoko, bo są na sztuki, nie wiem, spodnie były po 15 zł, płaszcze po 25, kurtki tam chyba też 25.
Tak. Tak. Buty też, nie wiem, dychy czy 15, więc ceny są...
<coughs> Przepraszam was bardzo.
Proszę. Ceny są naprawdę atrakcyjne, ale no to jest grzebaluch. Bez rękawiczek nie polecam.
Nie, bo tak trochę brudnawo.
Bo trochę brudne są te ubrania, ale
No, trzeba je dobrze wyprać, wyczyścić i będzie w porządku.
ceny na pewno rekompensują to i jest tu całkiem sympatycznie, jest cicho.
Tak, bo kupiłaś jedną rzecz, która na wagę byłaby droższa, bo jest ciężka.
Tak.
No. Także zapraszamy Was serdecznie oczywiście na jutrzejsze okienko kalendarza lumpeksowego. A teraz, kochani, pamiętajcie o tym, żeby oglądać również nasze vlogmasy. Kto nie subskrybuje, niech subskrybuje. I pozdrawiamy Was bardzo serdecznie, kochamy Was bardzo serdecznie. Love papsy.
Bye, see.
See. Coś jeszcze chciałaś powiedzieć? No.
Tak, chciałam, ale zapomniałam.
No, mów, mów.
Ale nie wiem już co, zapomniałam. Zapomniałam.